Trzy aplikacje, bez których nie wyobrażam sobie dnia.
Instagram, Gmail, WhatsApp.
Taniec, który wspominam najgorzej z programu, to?
Foxtrot drugi, bo się pomyliłem.
Myślę, że zbliżające się wybory prezydenckie zaskoczą nas.
Nie bardzo.
Moją taneczną partnerkę w Tańcu z Gwiazdami, Agnieszkę Kaczorowską, najbardziej podziwiam za?
To jakim jest człowiekiem.
Najcięższy czas w moim życiu miałem, gdy?
Upadłem na ziemię i prawie doprowadziłem do upadku rodziny.
Moi synowie najbardziej rozbrajają mnie, gdy?
Są.
Rola, która najbardziej mi się marzy, to?
Zaskoczcie mnie. Przyjmę wszystko. W dużych ilościach.
Coś, czego ludzie nie wiedzą o Tańcu z Gwiazdami, to?
Ojeju, nie wiem, nie przychodzi mi nic do głowy. Mam nastawione przypomnienie, żeby jeść obiad.
I na koniec, alkohol jest dla mnie?
Zbędny.